Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Jeden. Mm. Fuck. No, fight. Kur. I właźmy. Oh, fuck. Rozrywamy się stąd. Aha. Tu głęboko. Czekajcie. Yeah. Okej, idę tu, tu, tu. Hop. Hop. Fucking shit. No tak myślałem. Ech, wiemy. Komikadze. Fuck, pająk! W dupę węża wszystko na mnie. O, szkielet! O, fuck. Jeszcze stopera nie włączyłem, no. To jest zakładając, że już jest minuta nagrywania. O, gdzie drugi? Tu. Dobra. Idziemy. Yeah. Tup, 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 tup. No. Minecraft. Nie lacz. Raczej Fraps. Fraps jest zły. Fraps samo zło. No ale trudno. Najlepszy program nagrywania w końcu. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. No i bym kurna gdzieś tą górę już widział, ale nie wiem gdzie. A dobra, idziemy dalej. No. Hmm. O, wilczek. To mój? Ha! Dziki wilk! Udowodniłem, że... Bo... Chodź, chodź! Stój! Stój!
O! Nie wiem, czy gdzieś to słyszeliście, ale ktoś mówił, że jeżeli mamy swoje już wilki, to inne wilki się respić nie będą, dopóki my mamy te wilki, co oswoiliśmy wcześniej. Jak widać, i tak się nie dzieje. Znaleźliśmy właśnie wilczka. Dzikiego. Już trzeciego. Tak więc, no cóż, jest fajnie. Czyli to jest nieprawdą. O, tam jest następny. Widzicie? O, jeszcze jeden. Jaki dziwny fuks. Zawsze za pierwszym razem mi. Chodź, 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 chodź. Chodź. Mm, za pierwszym razem. E, niedługo będę miał watachę. Hehehe. Tylko że ja nie, nie wyrobię z ich karmieniem, ale zobaczymy, jakoś pójdzie. Zbankrutuję przy nich. Kurde. I który to się teraz zranił? O ten, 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 ten. Stu nie, nie ten. Kurwa. Nie, nie skacz! Cholera. Trzeba jakoś przejść tak, żeby... O, facet. Co wy robicie? Mm. O, w mordę kopany. To jest epickie. <laughs> Zaraz zejdziemy tam na dół i to zobaczymy. Pięknie. Chodźcie. Ten tam skacze, to jest chyba górski wilk jakiś. Góralowi pies uciekł i tyle. No. Mm. Spójrzmy. O, tu pająk jest. Pająk się w dzień zrespił. Chodź, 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 chodź. Braćko, braciu. <laughs> Teraz tego pająka. O tak! Gdzie on jest? Tu jest. Jakiś taki przymulony, patrzcie. Bum! Atakować! <laughs> Co tam się działo? Czekajcie, trzeba tam zejść na dół. W miarę bezpiecznie. Ja. To wygląda fajnie. Okej. Ty, jaka fajna jaskinia. Nie, nie idziemy do jaskini. Nie, nie, nie. Idziemy tu. Zobaczyć to fajne miejsce. Tylko, że... Hmm, kurde. Czym więcej wilków, tym gorzej. <laughs> Znaczy wiecie, więcej pomocników, ale... No cóż. O, tu sobie pójdziemy. No się pozabijają zaraz. O, fuck. Tędyk. Fuck. To jest masakra, żeby tam zejść. O, właśnie mnie zepchnął. Oj, chyba jeden zginął. Trudno. Zdarza się i tak. Chodźcie. Nie, nie zginął żaden. To spoko. Teraz idziemy. Wow. Tu jest to. A tu... Jest to, co ja widziałem wtedy. Nie. A kij! Idziemy dalej. No, krowa zniknęła. Ona ma teleporty! To jest magiczna krowa. No, dobra, idziemy dalej. O, kurde. Wygłupszy niż ustawa przewiduje. No patrz. O, tu jest fajne miejsce. Wow! Jak ja bym chciał tu mieszkać. Czekajcie. Wydychaj. Dobra. Chodźcie. Tutaj. Wow. To miejsce jest epickie. Wprawdzie. Czemu ja idę w tą stronę, a nie idę w tył? Wow. Ej no. I powiedzcie, że ten system tutaj, co tu jest, nie jest fajny. Kiedyś się tu przeprowadzę może. O M G. Hmm. Chodźcie, bo ja was muszę wykarmić teraz. Kurde, zombie leci teraz jechać pierw. Ja nie chcę ich narażać niepotrzebnie.
O właśnie. Okej. Okej, teraz każdy ładnie siad, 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 siad. Siad. Okej. Tak. Każdy dostanie jedną porcję na razie. Więcej nie mam. No już, już, już. Ten dostał. Teraz ty. I teraz ty. Jeszcze potrzebuję trochę. Dobra, chodźcie. Jakoś damy radę. Nie będziemy skakać po górach, to damy radę. Chodźcie. No. Gdzie? Aha, ja mam tu iść do domu. W tym kierunku. Tylko że tu jest problem, bo tu są te góry ham, chamskie. Znaczy one są ładne, ale... No. No, Minecraft! Fuck, zero F P S. O właśnie. No fuck. Minecraft! Szlak. Muszę dzisiaj kompa oczyścić ze zbędnych śmieci. Co znów na górę, potem znów z góry. A świni nie ma. Żadnej. A my, ja chcę dokarmić moje pieski, bo one jakoś tam nie wyglądają zbyt dobrze. Czyżby noc się robiła? No, dokładnie. Świetnie. Za całą chłod to mam teraz wejść do jednej małej dziury. Mhm. Ja to widzę jak świnia niebo. Powoli. Myślałem, że sobie krzywdę znowu zrobił. O M G! Nie! Nie! Dobra, zakopujemy się. Chodźcie tu wszystkie. Siad. W sieć, a nie. O, o. Siad, siad. Ups. Siad. No, jeszcze dwa.
O, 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 siad. I siad. Siad! Siad! No. I git. Chyba musimy zrobić coś do żarcia. Lepiej chleb. Mhm. I każdego psa trzeba tym dokarmić. Czekajcie. A nie da się chlebem ich dokarmić nawet. To one muszą tu zostać. Chodź. No. Teraz. Siad. No nie, kolejny. Chodź. Tu. Ja mam pomysła. Bo wy musicie tu zostać wszystkie. Pach. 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 Nie pytajcie, co robię, bo robię tutaj spawna jakichś neutralnych mobów. O, o. Okej. Robię tu spawna świnek albo coś takiego, bo jak wiecie, one lubią jasność. O M G. <laughs> Jak to wygląda? Mm. Szlak. Zombie. Okej. Kurde, czemu się tu żadne zwierzątko nie respi, no? Świnka przede wszystkim. O, o, creeper. Won. Dobra. Czekajcie, odejdę kawałek. O, tam sobie będą siedzieć. I teraz zajdę.